Światłem rozjaśnij naszą myśl, serca nam miłość świętą daj i
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Ekscelencjo, Najczcigodniejszy księże biskupie, witamy Cię z głębi naszych serc w imieniu wszystkich parafian tu obecnych z Kamionnej i Żegociny. W czasie tej najświętszej ofiary zgromadzona tutaj młodzież ma przyjąć sakrament bierzmowania, do którego przygotowywała się przez naukę prawd wiary, comiesięczne nabożeństwa i cierpliwe oczekiwanie na dzisiejszy szczególny dla nich dzień Pięćdziesiątnicy, dzień zesłania Ducha Świętego. Zdajemy sobie sprawę, że czas dorastania jest dla naszych dzieci trudnym okresem. Są chwile załamań, słabości, wykroczeń przeciwko Bożej miłości. Ale właśnie nadal pragniemy stać obok nich i choć sami jesteśmy słabi, chcemy razem z nimi wyznawać wiarę słowem i życiem, czyli być dla nich na co dzień odpowiedzialnym rodzicem, przyjacielem i wychowawcą przez miłość do nich na wzór miłości Pana Jezusa, który do końca nas umiłował. Księże biskupie, prosimy o udzielenie młodzieży z Kamionnej i Żegociny sakramentu bierzmowania. Prosimy o wspólną modlitwę i słowo pouczenia. Niech Chrystus wspiera Ciebie potrzebnymi łaskami w tej szczególnej posłudze biskupiej w naszej diecezji i w całym Kościele.
Błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko w jednym z kazań zachęcał: mamy wypowiadać prawdę, gdy inni milczą, wyrażać miłość i szacunek, gdy inni sieją nienawiść. Mamy zamilknąć, gdy inni mówią, modlić się, gdy inni przeklinają, pomóc, gdy inni nie chcą tego czynić, przebaczyć, gdy inni nie potrafią. Mamy się cieszyć życiem, gdy inni je lekceważą. Trudne zadanie. I zapewne o własnych siłach żaden człowiek tego zadania nie zrealizuje. Potrzebujemy siły z góry, mocy Bożej, łaski, darów. Potrzebujemy takiego mocarza jak Duch Święty. Księże biskupie, wyrażam ogromną wdzięczność i radość, że Duch Święty dzisiaj chce się posłużyć Twoimi rękami, Twoim sercem, by umocnić nas tą siłą, której tu na ziemi nikt, nikt dać nam nie może. Witam Cię jak najserdeczniej w imieniu wszystkich zebranych, w imieniu kapłanów, młodzieży, rodziców. I proszę o ofiarę mszy świętej w intencji nas tutaj zgromadzonych, a zwłaszcza by młodzież bierzmowana wykorzystała te dary. Cieszę się bardzo, że ksiądz biskup Wiesław znów jest między nami, aby swoim słowem, swoją osobą, swoją posługą przybliżyć nas do Boga. Pozwól, księże biskupie, że jednym zdaniem powitam kapłanów z Kamionnej, rodziców i z Kamionnej naszych, wszystkich świadków, młodzież i wszystkich zgromadzonych. I wszystkich zapraszam do wspólnej modlitwy, oby ona wydała owoc.
Boże suchy ląd zamienił, pieszo przeszli przed rzekę, nim się przeto radujmy, Jego potęga Na wieki.
Abym uciśnionych odsyłał wolnych, abym odwoływał rok łaski od Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł. Oczy wszystkich w synagodze były w niego utkwione. Począł więc mówić do nich: dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. A wszyscy przyświadczali mu i dziwili się pełnym wdzięku słowom, które płynęły z ust jego. Oto słowo Pańskie.
Księże biskupie, Kościół Święty prosi przeze mnie o udzielenie sakramentu bierzmowania zgromadzonej tu młodzieży z parafii Kamionna i Żegocina.
Czy młodzież ta przygotowała się należycie do przyjęcia sakramentu bierzmowania i czy jest tego godna?
Jestem przekonany, że wszyscy przygotowali się do bierzmowania, uczestniczyli bowiem przez szereg dni w słuchaniu Słowa Bożego i wspólnej modlitwie oraz przystąpili do sakramentu pokuty.
Drodzy kandydaci do bierzmowania, powiedzcie przed zgromadzonym tu Kościołem, jakich łask oczekujecie od Boga w tym sakramencie.
Pragniemy.
Amen.
Amen.
Kochane dzieci, które przystąpiły w tym roku do pierwszej Komunii Świętej, cieszę się bardzo waszą obecnością, tym bardziej, że dzisiaj ja obchodzę kolejną, bo już czterdziestą rocznicę przystąpienia do pierwszej Komunii Świętej, szesnastego maja. Kochani kandydaci do bierzmowania, dzisiejsza uroczystość wpisuje się w jubileusz, jaki obchodzi Kościół Tarnowski. Jak zapewne wiecie, diecezja tarnowska przeżywa w tym roku dwieście dwadzieścia pięć lat swojego istnienia. Jestem przekonany, że w związku z tym, przyjmując sakrament bierzmowania w roku jubileuszowym, doświadczycie dodatkowego Bożego błogosławieństwa, bo historia zbawienia opisana na kartach Pisma Świętego uczy nas, że lata jubileuszowe są czasem szczególnej Bożej hojności i łaskawości. Ten kontekst jubileuszu naszej diecezji, Kościoła Tarnowskiego, każe nam również zastanowić się nad tą rzeczywistością, której na imię Kościół. Tym bardziej, że żyjemy w czasach, gdy o Kościele mówi się różnie. Często formułuje się skrajne opinie. Nie brakuje osób, które oddają życie za Kościół w ciągu ostatnich kilku miesięcy. Co najmniej, przynajmniej o takich dwóch przypadkach słyszałem, dwóch polskich misjonarzy zginęło, pracując na misjach, głosząc Ewangelię. Ale również nie brakuje takich osób, które oskarżają Kościół o wszystkie grzechy możliwe, o każde zło na tym świecie. Są tacy, którzy mają powody do dumu, do dumy ze swej przynależności do Kościoła. Ale i nie trzeba was przekonywać, że nie brakuje również i takich, którzy, mówiąc językiem młodzieżowym, przynależność do wspólnoty Kościoła traktują jak obciach. Pojawia się więc pytanie, skąd taka różnorodność opinii i reakcji wobec Kościoła? Na samym początku trzeba powiedzieć sobie, że nie możemy się dziwić, ani tym bardziej gorszyć. Bo los Kościoła, moi kochani, jest losem Jezusa Chrystusa. A jeżeli spojrzymy na Jezusa, to się okaże, że Jego rodacy, o czym słyszeliśmy dzisiaj od czytanej Ewangelii, zdumiewali się, dziwili, a nawet i gorszyli, że Jezus słowa proroka Izajasza odnosi do siebie i mówi o sobie jako Mesjaszu. Jeśli na nich Ducha Świętego Pocieszyciela, daj im ducha mądrości i rozumu, ducha rady i męstwa, ducha umiejętności i pobożności oraz napełnij ich duchem Twojej bojaźni. Przez Chrystusa, Pana naszego.